Wsiąść do pociągu Europa. Klasyk nowoczesnych gier planszowych. Gracze zbierają karty i zagrywają zestawy, by budować połączenia kolejowe między miastami. Każdy ma 45 wagoników i chce zdobyć jak najwięcej punktów, m.in. za realizację tzw. biletów, czyli tras między konkretnymi miastami. To świetna okazja, aby opowiedzieć o grafach. Czym jest graf? Wyobraźmy sobie, że każde miasto to kropka, czyli wierzchołek, a każde połączenie to linia między nimi, czyli krawędź. Jeśli do każdej krawędzi przypiszemy liczbę, np. odległość między miastami albo ile wagoników potrzeba do budowy trasy, to mamy graf ważony. Możemy wziąć tylko część miast i część połączeń między nimi, to wtedy podgraf. Mniejszy fragment większej sieci. Pamiętajmy, podgraf to też graf. Jeśli w grafie da się przejść między każdym wierzchołkiem używając tylko krawędzi z tego grafu, to mamy graf spójny. Oznacza to, że wszystkie miasta są ze sobą połączone bez żadnych odizolowanych części. Czasem chcemy połączyć wszystkie miasta bez tworzenia pętli, czyli cykli. Jeśli wszystko w podgrafie jest połączone, ale bez cykli, mamy drzewo. Jeśli takie drzewo zawiera wszystkie miasta z wyjściowego grafu, mapy, to mamy drzewo rozpinające. A jeśli wybierzemy takie połączenia, by suma wag użytych krawędzi była jak najmniejsza, to jest to minimalne drzewo rozpinające. Do całej mapy Europy zastosujemy algorytm znajdowania takiego drzewa i wychodzi nam, że aby stworzyć sieć połączonych wszystkich miast, potrzeba aż 107 wagoników. Jeden gracz nie da rady, dopiero trójka grając razem. To tylko wstęp do świata grafów, w przyszłości pokażę, jak znaleźć takie minimalne drzewo rozpinające.